Witam bardzo serdecznie. W tym odcinku opowiem Wam o kolejnej takiej odsłonie wojny gospodarczej, wojny totalnej, którą, którą Niemcy wypowiedziały, wypowiedziały innym gospodarkom. I tutaj obejrzycie poprzedni filmik właśnie o mgle patentowej, a dziś teraz w tym filmiku opowiem Wam o, o takiej mgle, <laughs> czyli, czyli takiej zasłonie certyfik- certyfikacyjnej. Tutaj problem polega na tym, żeby w zachodnie, no oczywiście mówimy o pięknych hasłach, wolnej Europie, wspólnym handlu, wolnym rynku. Oczywiście nic takiego nie ma miejsca. Uwierzcie mi, że na całe te fundusze europejskie one się sprowadzają do tego, że my z tego nie korzystamy. To jest takie naprawdę minimalne, minimalne odszkodowanie za to, ile, ile Polska straciła na, na Unii Europejskiej, na tak zwanym wolnym rynku, którego nie ma, który jest tylko mitem, który tylko działa w jedną stronę, że wszystkie francuskie szczególnie firmy i niemieckie mogą, mogą w Polsce pomnażać swój kapitał i tam wyprowadzać zyski, dorabiając jeszcze no, dzięki ciężkiej pracy Polaków, którzy pracują naprawdę bardzo dużo, dużo więcej niż, niż, niż większość innych narodów, a, no, a zyski odchodzą utrzymując emeryta niemieckiego, francuskiego czy niemiecki system socjalny. I, i niemieckie firmy te, też. No także tutaj mamy z tym potężny problem. I teraz chodzi o to, że jeżeli polski produkt miałby wejść na niemiecki rynek, on najczęściej musi być certyfikowany. Ja powiem na moim przykładzie i to już nie raz to przeżyłem. Będąc to przedsiębiorcą tutaj w Niemczech, ja zawsze promowałem polskie produkty i na przykład w tym momencie też miałem polski piec na gaz. Gazowy piec. W tym, w tym budynku, w którym teraz jestem, to jest, to jest budynek, który ma przyłącze gazu. Chciałem zmienić piec i chciałem go zmienić na piec polski. No po czym poszedłem do kominiarza, no i on powiedział, tak, musi mieć po prostu certyfikat C E i być wykonany najlepiej w Unii Europejskiej, wtedy nie ma problemu. No to więc przyniosłem dokumenty od polskich pieców na gaz. No i się okazało, że o, to tak nie jest takie proste, to jeszcze musi być certyfikat C E, ale C E z jakimś tam niemieckim nazwą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale jakoś tak ten piec założyłem i czekałem na odbiór i to czekałem ponad pół roku i pół roku nie dostałem tego odbioru, pomimo że ten piec bardzo dobrze pracował, nie było żadnych problemów, zresztą nie ma po dziś dzień. No ale byłem zmuszony kupić niemiecki piec, właśnie z uwagi na to, że on jakieś tam literki nie miał i nie, że on nie działał, czy on był niebezpieczny, czy jakiś inny, ale po prostu nie miał którejś tam literki. To samo jest, kiedyś chciałem polską instalację gazową, znaczy w Polsce zamontowaną, bo instalacja też nie była polska, chciałem ją tutaj przełożyć, znaczy zarejestrować w Niemczech do niemieckiego samochodu. No to to spowodowało koszt czterysta euro samego odbioru tej instalacji, czyli tutaj nawet gdyby ktoś w Niemczech wpadł na pomysł, tak, zrobię sobie w Polsce tą usługę, no to, to, się roz, to, to, to czterysta euro to, to praktycznie nie ma sensu, bo, bo tyle kosztuje odbiór tej samej instalacji dobrze zrobionej w Niemczech. No takie mamy właśnie problemy.
Jeśli chodzi o firmy usługowe, to już jest to, gdzie jest, nasze firmy są dużo bardziej konkurencyjne i dużo no, lepsze są po prostu. Czy produkty z branży budowlanej no, są dużo lepsze. Jeżeli idziemy na targi branży budowlanej, to właściwie wszystkie produkty są polskie, ale sprzedawane pod niemieckimi markami ym, i, i przez niemieckie hurtownie. One na, właściwie na tym zarabiają, Polacy na tym, no, pomimo to, że to produkują i, i ciężko pracują nad tym, jeszcze jest to no, przy materiałach budowlanych jest to przecież branża bardzo energochłonna, na, na której my też tracimy, bo, no, bo tyle energii, która do tego no, trzeba wykorzystać, no to, no to, to automatycznie no, niszczy też naszą, naszą infrastrukturę i, i transportową, i drogi, bo trzeba to przecież przewieźć, ale jednocześnie no, ekologię, bo mam też ciągle elektrownie węglowe. A więc no, takie te, te działy gospodarki nam nie służą, a zyski są jednak wyprowadzane do Niemiec z tego, bo, bo całą sprzedażą zajmują się firmy niemieckie. I tutaj chodzi właśnie o te patenty. Ja na przykład z tym piecem to rozmawiałem z dyrektorem firmy Termet, który produkuje właśnie bardzo dobre polskie piece. I on właśnie powiedział, że właśnie dzięki, znaczy tak, że certyfikat w Niemczech to jest praktycznie rzecz nie do zdobycia. Niektóre ich piece mają, ale to ich kosztowało bardzo dużo energii, bardzo dużo kosztowało finansowo, dlatego że Niemcy, Niemcy no niby chcą sobie, no dobra, no to możecie też sobie polskie piece wstawiać, przecież jest wolny rynek, te polskie, polscy adwokaci no powołują się na, na te zasady, ale, ale na przykład ten pan powiedział, że takie negocjacje, to co zaczyna się w ogóle o certyfikat, to znaczy się negocjacje, one są celowo przedłużane nawet do roku, do półtorej roku, potem sam proces certyfikacji jest bardzo żmudny i drogi i I na ogół kończy się tym, że takie piece oczywiście dostają certyfikat, ale no tu mamy ten czasokres dwóch lat, gdzie produkt był w tym momencie nowoczesny i no, można powiedzieć mógł konkurować ze wszystkimi innymi, no ale po dwóch latach już nie jest. No i znowu tutaj musimy, mamy, stoimy na przegranej pozycji, a nie stoją na przegranej pozycji na przykład niemieckie piece w Polsce. Ja byłem w ogóle, jestem zrozpaczony. Ja, ja na przykład teraz w moim polskim domu też przerabiamy ogrzewanie. I do mnie wszystkie firmy, którymi rozmawiałem, jeśli chodzi o ogrzewania, wszyscy powtarzali, tak, mam przy pana niemiecką technologię, marki Buderus, Junkers, Viessmann i tak dalej. No przecież ci ludzie sami nad chyba sobie nie zdają sprawy, jaką mi szkodę wyrządzają polskiej gospodarce, bo dlaczego, ja mówię, dlaczego nie zaoferowaliście mi na przykład pieców firmy Termet? I ja sam na, na, na moje żądanie, dla nich to było coś takiego, że jak to można polski piec wybrać? I to firma w Polsce, dla Polaków. No to, to ja, nawet jeżeli ja tam odwiedzałem te firmy, to samochody były właściwie Wyklejone reklamami zachodnich firm, za, zachodnich pieców. Przecież Polska produkuje piece. Nie rozumiem, dlaczego tak oni, no tak reagują te pols- ci polscy przedsiębiorcy. No mówiąc tutaj, że właśnie powinniśmy my niemieckie kupować, bo są one lepsze. Ja też się spytałem kilku z nich, dlaczego tak robią. Oni mówią, no po prostu jeżdżą na szkolenia do Viessmanna, jeżdżą na szkolenia do, do różnych innych firm i oni tam im każą po prostu powtarzać to jak mantrę, żeby każdy klient zapadł mu to w pamięć. Niemieckie jest najlepsze, niemieckie jest najlepsze, niemieckie jest najlepsze i mają to mówić co drugie, trzecie zdanie. I oni to powtarzają i zaczynają sami w to wierzyć. No a po drugie te firmy im obiecują szkolenia, te firmy obiecują różnego rodzaju bonusy i tak dalej. No, czego nasze jeszcze firmy nie mogą zrobić, bo są mniejsze po prostu dlatego, że efektu skali nie wytworzyły. I, no i dla nich to jest bardzo drogie coś takiego. No a więc no tutaj powinniśmy całkowicie myślenie zrobić, kochani, i, i zacząć wspierać te polskie produkty, dlatego że jeżeli one w Polsce ym, będą coraz częściej sprzedawane, to będą też bardziej innowacyjne, bardziej nowoczesne, a to pozwoli wytworzyć efekt właśnie tej wielkości i wtedy ta firma może ewentualnie być eksportowa i atrakcyjna, jeszcze bardziej atrakcyjna eksportowo, a nie będziemy kosztem swojego pracownika konkurować, bo tu na, tak naprawdę, jeżeli Polska ma tylko konkurować ceną, no to tutaj to się odbija na pracownikach, czyli na nas, na naszym bogactwie. Przecież jeżeli nasz sąsiad będzie bogatszy, czyli tam pracownicy polskich firm, to i my będziemy bogatsi, będziemy mieli więcej rynku, więcej wszystkiego. Nie rozumiem właśnie, jak, jak te firmy właśnie, które montują ogrzewanie, jak one nam szkodzą. Szkodzą całej naszej wspólnocie gospodarczej, bo one za, zablokowały w ogóle rozwój polskich firm. No właśnie, właśnie montując te, te niemieckie piece. Nie, roz, nie, nie potrafię sobie tego nawet w ogóle no, wyobrazić, a szkoda. Bo, no bo jak można przecież, to, no to, to, to jest tak kontraproduktywne działanie, że, no, że oni muszą sobie z tego zdawać sprawę. Przecież to nie są ludzie, którzy no, nie mają pojęcia o gospodarce. A więc zmieńmy to, zauważmy, że właśnie tutaj, jeśli chodzi o certyfikowanie, to jest y, poważna zapora dla nas. Jest to robione celowo, żeby nasze firmy nie wzrosły się, y, nie były, były, nie, nie były konkurencyjne w stosunku do niemieckich firm. I to jest jeszcze tolerowane, dopóki one są małe, ale to Niemcy mają świadomość, że y, będą je mogli szybko y, zniszczyć, te firmy. Druga sprawa jest taka też, w ogóle już certyfikaty we Francji to jest w ogóle dramat. Tutaj rozmawiałem z polskim producentem okien dwa lata temu, który bardzo dużo produkuje do Francji i powiedział, że właściwie jeżeli produkt nie jest wyprodukowany we Francji, to praktycznie uzyskanie takiego certyfikatu jest nie do zrobienia. No ale tutaj będziemy się starać i on no, robią konsekwentnie, jest to polski producent z polskich materiałów, okna, okna są też polskie, dzielny człowiek, No i, no i działają i aby takich ludzi było więcej, ale po drugie my musimy zmienić i po to są te filmy właśnie, żebyśmy my zmienili myślenie, żebyśmy właśnie wspierali tą gospodarkę i każdy jest, do, to jest obowiązek każdego z nas, albo po prostu nas w ogóle nie będzie. I, i zależy, czego chcemy, a tak naprawdę zauważmy, że nie mamy innej opcji, bo ja nawet powiedzmy mam też niemieckie obywatelstwo, no ale jesteśmy Polakami. I I nie będziemy nikim innym. Ani Niemcy, ani żadna inna wspólnota nas nie zaakceptuje i nie da nam tego, co może nam dać własna historia, własne rodziny, no, własny kraj właśnie. No i tego nie zrobimy, nie przeskoczymy pewnego momentu. I także nie angażujcie się ludzie w jakieś, jakieś sprzedaże zachodnich produktów. Nie wiem, jak, jak słyszę, że Polacy marzą o B M W czy o Mercedesach, no to, no to, to jest no bardzo naganne właściwie, naganna rzecz, żebyśmy my, my no tutaj wspierali jeszcze inną gospodarkę. A więc twórzmy swoje produkty, róbmy to na, na, na jak największą skalę, wspierajmy je, bo tylko to pozwoli nam wybrnąć właśnie z tej pułapki tak niskich zarobków. Kolejny film będzie. Słuchajcie, oglądajcie, komentujcie i subskrybujcie. Cześć.